Szkoda, że ci S nie działa.
Witam, witam. Co?
Szkoda, że ci tu S nie pokazuje w nazwie.
Niestety. Jest ze mną oczywiście GrimlimNox oraz Lord Markus. I będziemy grać na kolejnej mapeczce.
Ola.
To jest, coś tam mówiłeś, Laboratorium Malakaja, to jest?
Tak. Nie, laboratorium jest wcześniej, tu jest ogólnie jego twierdza. No i ogólnie musimy tak, że na razie nie czyśćmy tej mapy, skończmy to poboczne, wrócimy tu i oczyszczamy tą mapę i zniszczymy ten kryształ.
Twierdza Krzyżowiec.
Bo tak trzeba zrobić niestety. Lepiej tak niż czyścić dwa razy tą mapę.
No raczej. A każdy czas jest cenny. Coś długo ładuje trochę. To co jakieś <laughs> jęki.
Ładuję was cały czas?
No, oczekiwanie na graczy.
No.
No też tak mam.
Pi, pi, pi. Nie wiem, ja nie przesyłam filmu, no to internet powinien śmigać u mnie. Pewnie Lord Markus puścił.
Maciej poczuł tampon.
<laughs> XD. Jak nie zapomnę, to mogę to wstawić. Maciej poczuł tampon. <laughs> Dżin, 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 dżin. To jest kurwa.
Może jeszcze raz trzeba reset tego.
Trzeba chyba zresetować grę.
Jeszcze raz, wyruszamy. To widzimy się za chwilę.
No dobra.
Dobra, widzowie, odpaliło, podziało. Kurwa.
To jest jakiś Cini stream tutaj przed nami.
Nie ma boczne zadanie.
To nie stream, no faktycznie.
Pogadamy z nim i idziemy do Dun Mora.
Jakiś oszust.
To tyle? Że nawet nie pogadać i tyle?
Juda.
No, jak widzicie, u góry nad kryształem później pojawi się skrzynka i on nam da kluczyk, żeby ją otworzyć. A tak to szkoda czasu, żeby dwa razy tą mapę przechodzić. To zdobędziemy to, co mamy i wracamy tu do Stalowych Wybrzeży. Pająki są blisko, więc nie trzeba kuźwa się męczyć w Dun Mora.
Mam pójść do Dun Mory we trójkę od razu?
Po co się męczyć?
A chyba nie tylko. Gdzie to jest?
To 100 lar w przebraniu. I w ogóle te szkielety są tak blisko nas. Kultyści nawet nie widzą nas.
Tutaj mamy teraz quest. Nie wygląda tak jak dawniej. Bagienne pojanki.
Łapacza.
Łapacza. Stracił psa w starciu z bagiennym pająkami.
Idzie na lewo czy na prawo?
Nie, idziemy do Dun Mory, tak?
W którą stronę, mordo?
Do Dun Mora idziemy. Poboczne skończyć, żeby dał...
Czyli wychodzimy teraz, nie?
Tak, tak, wychodzimy.
Aha.
<laughs> XD. Kto to kurwa wymyślił? Czekaj, ja teraz...
Twórcy gry. Dobra, odpalaj Dun Mora.
Ja zrobię hosta ewentualnie. Do Dun Mory tylko, nie? Dunmora.
Dobra. To są orkowie i ludzie?
Dunwora jest. Nie, tutaj są...
Mora.
RPG jest u Dun Mora.
Bo ja stworzyłem. Zobaczcie, czy możecie dołączyć. Jest jakiś gracz. O nie, jakiś komputer doszedł.
<laughs>
Uhuhuha.
Łaha.
Dziwne, bo mi... że założyłeś.
To wyjdź i jeszcze raz wyjdź.
Łaha.
Bo czasami tak jest, że nie odświeża chyba.
Chyba się spociłem z tego wszystkiego.
Nie wiem, wpisałem jeszcze raz w LAN nazwę i nic. U Grimliego widać, u ciebie nie.
No, u mnie widać. Coś się zbugowało, ja nie stworzyłem nic.
Ja stworzyłem grę.
Nie, ale to twoje widać.
To Grimliego widać?
No, jak Grimli tworzył teraz, to widać było.
To wyjdź z gry i jeszcze raz wyjdź.
Dobra.
Bo czasami może być tak, wiesz, pobugowane coś, niestety. Nie ma tak, kebab na zimno.
Czemu jadłeś, jak był ciepły?
Jadłem, ale potem już nie mogłem.
Aha.
Zapchał mnie, kurwa. <laughs> Ale ciasto jest chujowe.
Nadal
Dobra.
coś jest zakon nie tak, bo no nie widać.
To ja wyjdę. Najwyżej to stworzę Grimli jeszcze raz.
To wyjdźmy wszyscy po prostu z tej gry. Włączmy ją jeszcze raz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Może nie?
Nie chciałem się pisać.
Teraz zrobił Grimli grę.
Musiałem się schylić.
Niby powinno działać. Zobaczymy, czy się nie załaduje. Wow, wow. A ten kryształ mam rozwalić, tak? To później.
Nie, idziemy po pająka na razie. Kryształ później, w innym odcinku.
No to prowadź, Lordzie Markuś. Bądź naszym przewodnikiem.
Moje owieczki zaprowadzę was do zagrody.
Basta!
Beknąłbym sobie, ale akurat nie mam ochoty.
Prowadź nas.
A musimy tutaj przyjść, nie?
Właśnie.
Tu do góry.
Tutaj?
Ja, tu do góry musimy przejść.
I Jet Trap! Prowadzi za pułapkę, oczywiście.
Oszukałeś nas.
A to musisz zginąć.
Oszukałeś, <laughs> powiedziałeś, że będziesz nas chronić.
Co robię? Walczę przecież, nie?
Walczyć, musimy walczyć.
Ty jesteś oszustem.
Tu pokonujemy demony, czy rozwalamy też ten budynek? Bo nie wiem.
Nie wiem, jak wolicie, bo generalnie tylko musimy pokonać pająka i zdobyć.
To pająki, no pająki.
Może dostaniemy za niego doświadczenie, ale
To chodź na pająki.
Tak do tego portalu wrócimy, jak będziemy tu.
No właśnie. <clears throat> Bez sensu to robić dwa razy.
chyba tak twierdzisz.
Dobra, mam
Jest takie coś, że ja na zamrożeniu piszę zamrażam cel maksymalnie na 23 poziomie przez 6 sekund.
19 level.
Czyli jak ktoś ma większy niż trzeci, to to zamrozi. I tyle. To ja muszę zamrozić kogoś. Beka.
Chyba tak.
Ktoś z was ma czas
Tak piszę. Co ma?
zauroczyć inaczej? Urok? Że możecie kontrolować daną jednostkę wroga?
Nie mam. Możliwe, że kogoś miałem, ale bez sensu ten czarbo. Co ma?
Na arenie się...
Chodzi ci o te bagienne smoki, nie?
Bagienne się.
Pająki, kurwa, nie smoki. <laughs>
Przy
Przy golemach, nie?
Któryś z tych pająków ma część tego psa, którą musimy oddać.
Jedny piesek.
No. Ale go karmił ten minion.
Właśnie stworzyłem.
Hałhałek.
Tak, Facebook?
Tak. Dzisiaj nagrywałeś.
Też było trzeba pieska odnowić.
<clears throat>
A dzisiaj zakon latał ze świnką i dzikim.
To w dwójce.
To normalnie ma super towarzyszy. Ani mu nie pomogą, będą na jedzenie.
Ja mogę to zmienić.
Golem błotny. Zależy tylko tych penisków mamy
Mogę tak zrobić, żeby ten świnka i dzik atakowały i miały aury na przykład.
Albo
<laughs>
jest na mięso.
No wiem.
aurę, to aurę siły.
A wiesz, że tak samo jest z tymi orkami z oddechu zimy? Tymi sojuszniczymi? Oni są właśnie jako, kurde, jako zwierzęta. I myśliwi przeważnie, no i że <laughs> kiedyś właśnie zrobiłem taką mapę, że tam właśnie byli ci <laughs> orkowie i za chwilę patrzy się, ork kurde napierdziela tego właśnie sojusznika, tego kupca, bo oni jako właśnie zwierzę, nie?
Serio?
<laughs>
XD.
I wiesz, oni są nieśmiertelni też, nie?
No.
Niektórzy.
Kurde, można powiedzieć, że orki kanibale.
Coś tu nie jest.
Ja bym się nauczył te dialogi tworzyć, to byłoby fajnie.
No, fajnie to wyglądało.
Potem byłoby wstawić na przykład jakiś swój głos czy coś. Taki mod po polsku zrobić, typowy.
Ja nie wiem, właśnie, najgorzej byłoby chyba właśnie to zrobić. Bo zazwyczaj wszystkie modaki były, to z głosem ciężko zazwyczaj.
Na przykład powiedzmy, że będzie taka misja, że będzie Lord Markus i będzie pogódź się z przeznaczeniem i coś takiego na przykład, nie?
I cię będzie gonił, kurwa.
To
<laughs>
Ząb fujarą.
wszystko.
Tyle?
Tylko fujarą będzie cię gonił.
Tyle?
Zakon, zobacz, co dostałeś. To właśnie to, co mamy oddać.
Ząb dostaliśmy. I co teraz?
A jest ząb. To tyle?
No i co teraz?
To tyle. Później będziemy i tak wracać do tej mapy, więc wracamy do Stalowego Wybrzeża.
Wychodzimy.
Jo.
Chodzimy.
Odcinek.
Trochę takie pomieszane, ale cóż. Pomerdane. To widzimy się widzowie w całym Wybrzeżu. Dobra, jesteśmy z powrotem w Stalowych Wybrzeżach. I co? Dajemy tego questa gościowi, bo nie mogę z nim pogadać.
Czekajcie, zobaczymy, co dostaniemy.
Teraz do
Klucz do mojej skrzyni. Klucz numer 2.
Jakieś doświadczenie.
klucz do mojej cnoty.
<laughs> Na chwilę <laughs> ściąga majty w dół i ręczniczek zakłada.
<laughs> Przepocenie już, dobra.
<laughs>
Pojawiła się ta skrzynka, wcześniej jej tam nie było, więc możesz pokazać widzom.
Mhm.
Gdzie ona jest?
Nad kryształem. Wcześniej nie było tych przeciwników, a teraz jest. O tym mówiłem.
A faktycznie, no. Dobra. Spoko.
Nie dostaliśmy ani nawet doświadczenia. Chujowy jesteś, kurwa, Sinistri.
Dostał <laughs> zęba. Chuj wie, czy to w ogóle było od psa, bo to jakoś nie pasowało do psa, no ale... Nieważne. Może to był...
Tego nie wiem. Tylko jeden z nas to wie.
Tylko jak dał, bez doświadczenia.
Jakiś dom wariatów.
Już się zaczynają się, nie mogą normalnie dojść do przeciwników.
Pokaż mi, jak dojść.
<laughs> Zakon, gdzie twój strażnik?
Co?
Gdzie twój strażnik? <laughs>
Strażnik bagien. Strażnik już śpi w tej budzie tam, kurwa, w tym... Gdzie to się nazywa mapa w ogóle?
Kamienie sądu.
Tam jest sąd właśnie. Tam śpi, kurwa, pod mostem czy gdzieś tam, kurwa.
Mieciu?
Obok.
No. Mieciu. Dokładnie.
A, tutaj po środku też są takie.
Tak, Beast.
Obrócić mapkę.
No właśnie w trójce nie wiem, jak się obraca mapę, bo w dwójce spoko, w jedynce też spoko, ale w trójce się praktycznie nie da.
Okej, talizman wielkiej ognisty zguby. Mój talizman zguby.
Co zdobyłeś zakon?
Teraz wam powiem, tylko jeszcze... A, nie, to chyba tam przeciwnicy tam blisko. O, pierścień jakiś i szata. I pierścień i hełm dla maga. No. Nawet, nawet. <clears throat> O, załebek.
Ra, ra, ona mówi ra, ra.
Ten kryształ mocy? HP?
O.
Kryształ mocy powyżej, zobacz ile ma HP.
Ech. No w chuj. No tutaj w ogóle te malary.
Dobrze, że nie podpalacze. Oni...
No, one są denerwujące. Pamiętam jak było te uważaj na tych cieni.
Ale one... Nie, one używają tego samego czaru co ja, czyli burzy ognia. Powoli zabija.
Die for that. Tak, lepiej nie pomagać, tylko lecieć po skrzynkę. Złodziej.
No to już chyba twoje ulubione będzie.
Duch.
Co?
To już twoje ulubione powiedzonko chyba będzie.
Złodziej, czekaj. <laughs> Dobra. Malanga, kestikanti i kasztanki.
Maga i kasztanki.
To mówiłem w poprzednim odcinku. <laughs>
Damian, możesz jeszcze?
Chyba że ty łączysz chyba te części, bo robiliśmy połowę Dun Mora i to.
Nie, to połączę, bo to bez sensu osobno w ogóle.
A ile wyszło odcinka?
Wychodzi gdzieś 12 minut.
Z tamtego? <laughs> 12.
Nie wiem, zobaczę, bo to wiesz, jak będę montował, to zawsze tak. Nie zobacz.
Następna jaka nas czeka, to iglica, czyli te wieżyczki, co musimy postawić i nie...
No, w kompanii tam fajna walka jest, bo tam pomagają ci trzech, no, dwóch sojuszników jako komputer.
Ale...
Ale boję się, że może wywalić grę, jak będziemy grać.
No ale wtedy jak graliśmy w koniec lata, to chociaż nam zniszczyłeś berserkerów. Chociaż coś.
No, zawsze coś wam pomogłem, nie?
A czekają klany w iglicy, czyli oby komuś z nas nie trafiły się trolle.
Może będzie ciekawie, mówisz? Lewo, prawo, pójdziemy tutaj.
Kurwa, gdzie wyjdziecie?
Właśnie nie wiedziałem, w którą stronę iść.
To to same przed.
Lewo, prawo, prawo, lewo.
Bilbo.
<laughs> Bilbo Baggins. Gandalf!
Jeszcze może Frodo.
Bo ten mem. Tam. To. Zapomniałem wziąć pierścienia.
Frodo.
I go dusi.
<laughs> No. Tam. Frodo.
<laughs>
Ej, oglądać później streama z trójki, jak będę grał z zakonem?
Nie. Nie.
Może w wolnym czasie potem obejrzeć odcinek ewentualnie. Bo to będzie taki drugi odcinek z PWP.
Aż taki długi nie był, jak grałeś z Drakenem.
No w sumie to była mapa dość mała, tam był tylko jeden boss, czy no jeden tytan do uzyskania.
A ile mapek ogólnie macie do wyboru?
Co masz tu soli tutaj?
Mówisz?
Co?
Ile mapek macie do wyboru w PWP? W trójce?
No jest ich parę, ale nie tak dużo chyba.
Szału nie ma.
Pełnimy.
Na warszawskim rejonie nie jest kolorowo, panowie.
Dobrze, że
Co?
Dobrze, że nie są ci tropiciele, ci ogniści, co strzelają ogniem.
Okej, zabił tego paskudnego kultystę.
A skutki.
To już koniec śmieciu.
Zobacz.
Forshikor. Jest tam skrzyneczkę, abyś ktoś tam mógł wziąć sobie. <clears throat>
Mówisz.
Wejście. Teraz pójdziemy w lewą stronę, czy idziemy tutaj prosto od razu?
Od razu wyczyśćmy. Po co się wracać?
No właśnie. Też tak myślę.
Pokazałeś widzom, co tam zebrałem?
Oj, nie. Zapomniałem. <clears throat> A to jakaś pospolita chyba kultystyczna szata, nie? Zimowej kuby.
A wcześniej, jeszcze.
Nakładałem segregowanie, to nie wiem.
Tarcza jakaś tam była i coś jeszcze, jakaś broń.
Ostentacja człowieka.
Może Grimly przeczytam, chyba że już posegregował.
Na razie jest lepszą postacią, dostałem nowy poziom.
Chyba tej nie było. Perfekcyjna rycerska tarcza bloku umysłu. My te przedmioty są przeważnie randomowe, nie? W skrzynkach, także... Cóż poradzić. Jest jak jest.
Dobra, daję. Mogę tylko 10 dać siłę woli.
Spoko. Pola, o! <laughs> Tempa.
Ej, zobacz, ten dem...
Wiem, widzę właśnie.
Zobacz,
Bagienny czatownik. Dance bro, me and you. <laughs>
aż musisz jakąś śmiesznego mema dać na to. Jak to czasami dajesz.
Tu chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczy, tańczy, tańczy jego ciało. <laughs>
Dokładnie tak mówisz.
<laughs> To nie tak jak myślisz, chłopcze. Nie. Lordzik pierwszy idzie do skrzynki.
Tańczy.
Giniesz za to.
Pay for that. Masz 27 level, nie? Ja mam 26 i przedostatni pasek.
Na poprzednim.
Nie ma tragedii nawet.
Dobra, dostałem, zobacz zakon. Nie posegreguj.
Jakieś gówno. Bo pierwszy nie jest dobry, ale gówno jest mieczyk.
Nie nosisz mieczów?
To jest jednoręczny mieczyk. Niby. O.
O nie, malary. Same niszczyciele, całe szczęście. Jest podpalacz, Boże.
No co z nim poradzisz, nie? <laughs>
Jak użyję pierwszej burzy ognia i innych ciosów, to pewnie tak. Dobra, spróbujmy. Czuły moc.
Burza ognia.
O, zobacz, zobacz. Zobacz. Chodź tu.
O, to używałem tego jebanego tego ognia, nie? Mazur.
Tak. Jeden zdech.
Mazury, czy jak oni się nazywają? Z góry, z góry. Tak są Mazury.
To co? Malara? Co?
Nie wiem, jak się nazywa.
Chodzi o te krabąsze?
Robaczki.
O. Malary tak zwane.
Chodź.
A ten podpalacz ty idę. A, skubany.
Co najlepiej czarów.
No.
Pocisku czy...
Lepiej go zamrozić. Chyba.
I dał tą burzę ognia, czy coś tam.
<laughs> Chyba turlają po tym, kurde. Życiel. Rozja.
Zakon, ekwipunek zobacz.
Jest jakiś... Na konto.
Co?
Ekwipunek zobacz.
No za chwilę. Expa dostaliśmy za tych malarów.
Bardzo dobrze, lepiej niż na w Siedmiogrodzie.
Dokładnie tak. I rzeczy do maga. Jakąś opaskę i szatę.
Dobrze, że ten malar nie ma wyższego levela, bo tak to mocniej byśmy oberwali.
No, w kompanii byli silni. Bardzo silni.
A to akurat wiadomo, że byli silni.
Precyzję.
Decyzja? A kody?
Że pierścień daje tam moc precyzji czy coś.
A, precyzja. Ja, że decyzja.
Zobacz sobie ekwipunek za tego maga.
No tam patrzyłem już.
Jakoś szata i diadem dostałeś.
Mhm. Dokładnie tak. Tak mówisz. Nie pogłosie.
No, tyle to mam.
A już wojownicy kultu, którzy pilnują skrzynki, mają 24 level, czyli jakieś wyzwanie będzie chociaż. Dobra, to jeszcze ci tutaj nam zostają. O, masz przydatny dwuręczny kostur.
You can't stop me.
Zobaczcie. Kostur i dwuręczny miecz. I coś tam.
Łącie.
Może ci się przyda mieczyk zakon.
No przydała się, ma większe obrażenia niż poprzedni. Dzięki, kolego. No, na to się sprzedałeś.
No.
O ty.
<laughs>
Żeby to był ostatni raz.
Co robisz na mojej farmie? Po czyjej ty jesteś stronie? Tej zabudowanymi rolnikami?
Nie rozumiem.
Nie.
Proszony ona.
Może zagram w Gothica na niedługo. Noc Kruka.
Ty
Paru youtuberów, którzy mnie wspierają, to tam już nagrywają w sumie Goticzka. Na modyfikacjach.
Ale jeszcze tam ci wiedźmy słyszałem, że brakuje, jak mówiłeś. Coś tam ci zostało.
Wiedźmina? Tak. No, nagram może za tydzień. Najpierw może dokończę Hook Challenge. W sumie jestem już niedaleko w sumie końca.
No nie. Tu wyzwanie zbirów byś w sumie skończył do niedzieli i by było wszystko.
Nagrywać tak, ale full filmu będę wypuszczał po 2, ewentualnie 3 max. To się walczyło
Ale to jest tak. Ale tylko jest
Malakajem niby.
jedna wada tej mapy, tu nie ma ołtarzy życia, żeby się później wskrzeszać.
Żeby nie było ci zbyt łatwo.
Chociaż
W arenie tu
we trójkę nam to dobrze idzie, nie?
przeciwnik Urmacht i trzeba będzie go pokonać, żeby dostać jakiś ciekawy set.
Jakaś kusza i taki sztylecik.
Dobra.
O tych bijemy?
Dobra, to oni nam zostają. Ja.
24 level. Piąty.
Macie są silniejsi.
Tym kluczykiem od...
Tym sierpem.
A, już wichura, złodziejka, czekaj.
O, zbugowała się.
Tak, tak.
Aha! Aha. Kolczuga Sinistra. Czy tak, jak bo tam było? Ostrze zabójcy.
O, jeszcze ostrze.
Aha, to są podwójne sztylety. I kolczuga.
Tak, tak.
Ja mam postać akurat...
No to kurwa Jareda będę biorę, może.
Ja mam akurat szepta pod podwójne ostrze, ale podwójne sztylety nie mam.
A, to ja też mam tego ostrza, kurwa. Trzeba.
To by użyć jeden punkt przynajmniej, żeby tu mieć.
Brakuje właśnie.
Zakon?
Zresztą mocy ciekawie wygląda.
Ile wyszło?
Odcinka?
No, ile wyszło?
27 minut. Ogólnie chyba.
Mhm.
Biłem kolejny level, 27. Aha.
Kurwa.
A to co, jeszcze jedna mapka, koledzy?
No jak Grimmy chce, no to możemy.
No może.
No tutaj na razie nie wracamy do Halekosa, nie?
Chyba jeszcze nie.
Nie, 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 nie.
To cóż, to dziękuję wam za grę, a widzom oczywiście za oglądanie odcinka. No to do kolejnych serii oczywiście.
Witam.
Trzymajcie się.
No właśnie.